Witam. W tym materiale zaprezentuję Państwu, w jaki sposób ułożyć płytki w sposób swobodny z wykorzystaniem płytek niestandardowych, wielkoformatowych, tworzących jeden wzór. W pierwszej kolejności rozpoczynamy od dodania tekstury do naszej biblioteki. Także przeszłam sobie do panelu zarządzania naszym całym projektem. W zakładce Zarządzanie produktem, materiał dla przedsiębiorstw, przechodzę do zakładki konstrukcyjne i tutaj wybieram od razu płytki. Następnie chcąc dodać wybraną płytkę, klikam Utwórz materiał. Wybieram opcję Mapowanie tekstur i przechodzę na ładowanie zbiorcze w celu dodania dwóch płytek w jednym momencie. Także wybieram opcję Wybierz z komputera, zaznaczam interesujące mnie płytki i klikam Otwórz. Następnie po prawej stronie ekranu przypisuję kategorię, czyli tutaj kategorię, dokładnie katalog, w którym chciałabym umieścić moje płytki. Następnie właściwości materiału, niech to będzie płytka. Kolejno zmieniam nazwę oraz wymiary mojej płytki. Następnie po określeniu tego wszystkiego klikam Publikacja. I płytki zostały już dodane do naszej biblioteki, także możemy wrócić do naszego pomieszczenia i przejść do projektowania. Wcześniej już zaprojektowałam łazienkę, do której dodam właśnie na ścianę moje płytki. Także przechodzę teraz w zakładkę Niestandardowe i wybieram opcję płytki. Następnie przechodzę do widoku mojej pojedynczej ściany. Wyświetlają się również moje wszystkie meble i akcesoria, dlatego widzę od razu, w jaki sposób mogą się układać moje płytki. Chcąc ułożyć niestandardowe płytki, a własny kształt, nie korzystając z biblioteki ułożeń, przechodzę do zakładki Biblioteka płytek i wyszukuję tych płytek, które przed chwileczką dodałam. Następnie przeciągam właśnie tą płytkę na mój projekt. Program automatycznie przyciąga płytkę do środka całej ściany. I chciałabym ją również przyciągnąć do ściany, także wpisuję sobie tutaj 0 i płytka już jest przy ścianie. Następnie chciałabym ułożyć tutaj płytkę, która jest w odbiciu lustrzanym, także wybieram drugą, przeciągam i automatycznie ta płytka również się tutaj już po tej stronie układa. Kolejno chciałabym, aby tutaj również było odbicie lustrzane tej górnej płytki. Także wybiorę ponownie tą płytkę B, przeciągnę na mój projekt, następnie klikam przycisk T i teraz mogę tą płytkę obrócić o 180 stopni. Widzimy, że automatycznie ona również się przyciąga do tego kątu 180 stopni. I widzimy, że płytka automatycznie też połączyła się z resztą tych płytek. Podobnie dodajemy tą kolejną płytkę.
Wciskam przycisk T i obracam ją. I w ten sposób właśnie możemy tworzyć własne ustawienia niestandardowych płytek. Mając stworzone już właśnie takie ułożenie, które ma być powielone na całej ścianie, zaznaczam sobie wszystkie płytki ze wciśniętym kontrolem. Następnie klikam prawym przyciskiem myszki i wybieram opcję Wypełnij. W ten sposób cała ściana zostaje wypełniona tym właśnie ułożeniem, które miałam stworzone tutaj. I po zakończeniu pracy klikam Kompletny. Chcąc przenieść ten projekt na inną ścianę, klikam na nią prawym przyciskiem myszki, wybieram pędzel projektu i klikam na wybraną ścianę, na przykład tą. Chcąc wyrównać te płytki, muszę przesunąć te, które ułożyłam tutaj na ścianie. Także w pierwszej kolejności przejdę do widoku 2D tych płytek. Zobaczę, jaki część z tych płytek został tutaj ułożony. To jest dokładnie 512 mm. Klikam kompletny, następnie przechodzę do widoku kolejnej ściany, klikam na nią dwa razy i przesuwam tą płytkę tak, aby była kontynuacją tej poprzedniej. Czyli jeżeli mieliśmy 512 mm, to muszę od jej szerokości odjąć właśnie te 512, czyli zostanie 688 mm. 688 i w ten sposób płytki będą się przechodziły. Następnie przesuwam resztę moich płytek, tak aby się zlicowały. Następnie klikam kompletny i widzimy, że te płytki idealnie przechodzą między sobą pomiędzy tymi ścianami. Chcąc przejść do dokumentacji płytek, w górnej części ekranu wybieram rysunki i płytki. I tutaj mamy widok całego naszego pomieszczenia z uwzględnieniem płytek, z rozróżnieniem na pomieszczenia, gdzie znajdują się płytki, czyli są w kuchni i w łazience. Przejdźmy teraz do łazienki i widzimy od razu rzuty, jakie są w łazience, tylko tych ścian, na których są właśnie płytki. Następnie eksportujemy rysunek i możemy je pobrać w formacie PNG. Natomiast jeżeli chcę pobrać dokumentację płytek w widoku Excel, przechodzę do widoku 2D, także klikam dwa razy lewym przyciskiem myszki na ścianę. W górnym menu wybieram rysunki i wybieram schemat przetwarzania obszaru. I to już mam dokładnie tabelę, którą mogę pobrać w formacie Excel i przekazać właśnie wykonawcy. Przejdę teraz do wykonania renderu poglądowego mojej łazienki. Następnie przechodzę do panoramy i po chwili możemy przejść do galerii, gdzie są już gotowe renderingi.
Przejdźmy teraz do panoramy. Panorama również jest już gotowa i widzimy płytki, które są połączone w ten właśnie konkretny wzór. To wszystko, jeżeli chodzi o swobodne układanie niestandardowych płytek w konkretny wzór.